Witam, pozdrawiam serdecznie. Przygotowujemy sobie makaron na spaghetti w menażce L W P. Muszę go tak do siedmiu minut tak tu pogotować. Może w tych warunkach trochę bardziej, tak do dziesięciu, żeby był bardziej miękki. Chciałbym podziękować za oglądalność. Tutaj jeszcze sobie przemieszam, tam, tam za wiele nie muszę. Kuchenka wykonana przez towarzysza leśnego, którego serdecznie pozdrawiam. No ten makaron spaghetti to myślę, że w tych warunkach dziesięć minut. Jak nic. Także yy, życzę szczęścia wszystkim naszym towarzyszom, niech się darzy, niech się, niech idzie pomyśl, pomyślność. Ja tymczasem przygotowywuję sobie spaghetti, tu jest już sos ciepły. Ale żeby mi nie zamarzł, jak to się mówi, na kość. Menażka aluminiowa. Słyszałem różne opinie, że jest rakotwórcza i wiele innych tego typu rzeczy. Ale ja jadłem z menażki Bundeswehry parę lat, teraz L W P i nic mi nie jest i mam się świetnie, trzymam się, jest gitara. Także pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski, dziękuję.